Są trzy rzeczy, które w życiu musisz. Musisz napić się wody, musisz się wyspać i zjeść co nieco. Dzień dobry, dobry wieczór, witam serdecznie. To zależy od tego, o jakiej porze będziesz mnie słuchał, będziesz mnie słuchała i w jakim wieku jesteś. Dzisiaj podejmę temat zdrowego odżywiania, diety. Na początku powiedziałam o trzech rzeczach, które musimy. Musimy napić się wody, musimy pić wodę. Ktoś powie, nie cierpię wody. Zawsze e, można sobie coś do tej wody dodać. Listek mięty, jakoś urozmaicić smak wody. Ale woda jest nam potrzebna do życia. E, musimy się wyspać, no bo sen, no bez snu, gdzieś tam były jakieś rekordy pobijane e, w ilości dni, które można przeżyć bez snu. Ale to jest bardzo wyczerpujące, czyli musimy spać i zjeść co nieco, tak? W jednym z postów na Instagramie napisałam, ja tam podjęłam problem uzależnień, tak? I w zasadzie głównym takim może problemem jest uzależnienie od alkoholu. Ale można być również uzależnionym od swoich kubków smakowych. Ja pracuję głównie z relacjami, głównie z emocjami, tak? Czy relacje w emocjach, emocje, relacje, to tak jest. Jest to bardzo połączone, bo jeżeli nie mamy kontaktu, nie mamy relacji z naszym ciałem, z naszymi emocjami, nie jesteśmy świadomi tego, co się dzieje w nas, no to później popełniamy błędy. Błędy. I cała praca polega na tym, aby być świadomym tego, co się ze mną dzieje, tak? Czy jeżeli mam dobrą relację z ciałem, mam dobrą relację z moimi emocjami, to jestem w stanie wychwycić pewne stany i coś z nimi zrobić. Oczywiście nie traktujemy siebie jak, jak projekt, jak jakąś rzecz, tak? Tylko no, jesteśmy ludźmi. Tylko o co chodzi z tymi emocjami, z tymi relacjami?
Czasami jest trudno oddzielić granicę, tak? Kiedy czujemy głód, a kiedy czujemy pragnienie. Czasami wystarczy napić się wody i poczekać, co się dzieje. I może być tak, że na przykład jesteśmy głodni, tak? Bo na przykład przez dzień żeśmy mało zjedli albo, albo zjedliśmy no byle co, tak? Tak zwane śmieciowe jedzenie. Albo węglowodany szybkie, tak? Które się szybko wchłaniają, a, a nic nam nie dają. Bo proszę zobaczyć, no można, można jeść różne rzeczy, ale pytanie, czy to jest zdrowe, tak? Czy to jest zdrowe dla mnie? I może zdarzyć się tak, że, że po prostu zjemy co, coś niezdrowego, tak? Albo po prostu, nie wiem, mamy na to ochotę, albo jesteśmy na przykład gdzieś zaproszeni. No, no po prostu nie zjem ciasta, gdzieś jestem częstowana przez kogoś ciastem, tak? Jakaś pani, koleżanka czy znajoma namęczyła się, upiekła ciasto, tak? Ja, co się, ja się nie poczęstuję, bo, bo, bo nie jem ciasta? Nie, poczęstuję się. Tylko że jeżeli my wprowadzimy świadomość, jeżeli na przykład jesteśmy świadomi tego, o jakiej porze jemy, pytamy siebie, czy, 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 czy muszę zjeść akurat teraz w tym momencie, tak? Może poczekam. Daję sobie przyzwolenie. Owszem, zjem, jestem głodna, zjem. Ale nie może być tak, że na przykład, nie wiem, jem codziennie o późnych porach, bo no niestety, ale tkanka tłuszczowa się odkłada. Powiem Państwu tak. Yy, ja schudłam pięć kilo. Ja schudłam pięć kilo. Może sobie zrobię zdjęcia, gdzieś tam wrzucę na Instagrama, żeby pokazać. Um, w zasadzie nie stosując żadnej diety. Po prostu jem to, co lubię. Yy, wiem, w jakich ilościach jeść, o jakiej porze jeść, kiedy nie jeść na przykład, tak? I większa świadomość, że, że może, może mniej słodkiego. I tu już nawet nie chodzi o jakąś, nie wiem, sylwetkę, że, że, że będziemy mieć talię osy, rozmiar X S. To nie chodzi nawet o to. Tu chodzi o nasze zdrowie. Tu chodzi o nasze zdrowie. Że jednak organy wewnętrzne są obtłuszczone, kiedy ma się nadmiar tkanki tłuszczowej, tak? I to jest ważne. Pracujemy z emocjami. Drodzy Państwo, ja zapraszam na moje konsultacje.
Słuchając osób, które są dłużej w branży, ja na początku tak troszeczkę jakby miałam, myślę sobie, nie, ja jestem przygotowana i do pracy z panami, i do pracy z paniami, ale nawet Bert Hellinger w swojej, znaczy to jest w zasadzie powiedział do uczestników swoich warsztatów, kobieta niech pracuje z kobietami, a mężczyzna z mężczyznami. Że coś jednak w tym jest. I tak obserwując innych y, ludzi z branży, to tak rzeczywiście robią. Że jednak y, jakby mężczyźni się lepiej rozumieją, a kobieta bardziej zrozumie kobietę, to co czuje. I ja zapraszam panie na moje konsultacje. Ja pracuję głównie właśnie ze świadomością, ze świadomością w emocjach, w relacjach, tak, ze swoim ciałem, z tym, co dzieje się wokół mnie, tak, że więcej świadomości, więcej tego światła świadomości wpuszczam w różne przestrzenie mojego życia. Zapraszam również na, do, do, tak proszę w zasadzie, o, jak ktoś słucha mnie na YouTubie, bo ja te same treści, co na Instagramie, to wrzucam też na YouTube, o subskrybowanie mojego kanału. Kontakt do mnie jest podany w bio, tak, na Instagramie, czy jak będę na YouTubie, to, to, to jest podany mój mail. I zapraszam. Zapraszam na moje konsultacje. Bo może się okazać, że akurat czuję, że ja, ja jestem tą właściwą osobą, która, która stanęła na twojej drodze, tak? Drodzy Państwo, jeszcze a propos diety, tak może podsumowując, ktoś kiedyś <laughs> powiedział, jest jedna dieta, e, nazywa się M Z. <laughs> Panie, które tak temat bardziej znają, to po prostu wiedzą, co to znaczy. I powiem Państwu, że coś po prostu w tym jest, tak? Że niekoniecznie chodzi o to, żeby mieć jakąś talię tutaj modelki, tak? Ale dla zdrowia. Dla zdrowia i własnego samopoczucia. pięć kilo mniej na blacie, to jest dużo. Panie wiedzą, o czym mówię. Było mi jak zwykle niezmiernie miło. Zapraszam na konsultacje, zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Życzę miłego dnia, miłej nocy. Wszystkiego dobrego. Do widzenia, do zobaczenia. Pa!